Dzień dobry, halo siema, witam was bardzo serdecznie. Matchup Dunk na Orkę. Moim oponentem jest Żab Palownik, Diali. Bardzo serdecznie pozdrawiam mojego przeciwnika. I też w trakcie banowania i wybierania chciałbym ogłosić pewne ogłoszenie parafialne. Mianowicie, jak wszyscy znacie naszego arenowego goblina Edziego, rozpoczęła się edycja Goblin Cupa numer 2. W momencie, w którym postuję ten materiał, jest jeszcze przynajmniej 20 miejsc dostępnych, żeby się zapisać. Na tawernie macie specjalny kanał, żeby się zapisać. I wymogiem po prostu dołączenia jest rozegranie już 50 gier w tym sezonie rankingowym, no który już trochę trwa, więc żeby ich nie rozegrać, to trzeba odkryć, co nie jest odkryciem Ameryki, że Ashan Arena jest trochę rezydent śpiąca. Albo po prostu nie grać rankedów, tylko być Sigma Enjoyerem Unrankedów. Ale zainteresowanych, którzy spełniają te wymogi, zachęcam do zapisania się i mam nadzieję, że się pojawicie na innych turniejach, jakie na arenie są organizowane. O, Erui na Wurgatkę, ale średnio się wylosowało, bowiem jest wiele planów, dobra, wiele planów. Kilka planów już na pewno istnieje na inne turnieje niż zwykło. Jaki full build! O kurde bele, przepraszam. Chuj bombki strzelił. Dobra, kontynuujemy. No, żeby oczywiście być tutaj budującym nadzieję naszych pięknych arenowiczów. No, kilka już pomysłów na turnieje inne niż Ashan Arena istnieją, także Goblin Cup 2, jeżeli spełniacie wymogi, ja zapraszam, na pewno Edge też zaprasza. Link do postu na temat Goblin Cupa z jego kanału również przypnę w wiadomości. A teraz skupimy się na Skibidi Sigmastycznej rozgrywce, jaką jest Eluwina, specjalistka od tieru 6, która umożliwia strzał matroną, kiedy używamy single target czaru pokroju Bolt bądź Chain Lightning. Na Urgatkę, która ma 25% szansy na to, że połowa moich obrażeń pójdzie w plecy. Ale ja się nie boję, full build gotowy, dzięki Eluwina, jesteś totalnym kumplem. Mam nadzieję tylko, że zacząłem z czymś fajnym właśnie pokroju Chain Lightning, mam grady, ja mam chociaż Bolta, fuck my life. No dobra, problemy Najmana, ale jest implozja. Jest tak zwany która jest wciul droga. Wolałbym Lightning Bolta. Czy są żółwiki? Nie, oczywiście, że... O ty! Teraz zaczynamy jazdę, plując na Dawida gwiazdę. Dobra, pokażcie mi tu artefakty. Okej, siła run, korona. No dobra, zobaczmy, co mamy jeszcze w podziemiach. Czy da się skompletować? Da się skompletować siłę run. Jest to całkiem dobra ścieżka. No to co? Kuju. Uuu! Ty, jakie ładne arty. Ja cię gacie. Kto tu tak ładnie zbudował? Łopadele, Dandara. Jeszcze naszyjnik jaki fajny mamy, nie? Okej, czyli w domu jest zbroja. Trzeba to zanotować. W domu mamy zbroję. To się wykluczy niestety z tym, ale mogę to przeżyć. Oświecenie do statu przydałoby się wtedy znaleźć.
W domu jest zbroja, w domu jest hełm. Hełm ignorujemy, czyli kupujemy tylko zbroję w zameczku. No dobrze, panie. Ten cóż builda skończył. Zrezygnowałbym wyjątkowo z taksy. Chociaż może nie. Loga też nie jest najgorsza. Logę mógłbym wywalić tak na dobrą sprawę, bo to jest tylko 2-2. Chociaż to jest jeszcze jeden bitewnego sobie wziął. Utylizowanie specki jedno, chęć zagrania tego drugie. No bo w głowie mam taki build, że gramy puste destro po implozję. Płonące staczką, wiadomo. Przydałoby się oświecenie, żeby książkę zutylizować. No tutaj wiele rzeczy jest do życzenia. To jest bardzo duży bolid, który planuję tu mieć. Przecież nie ukrywam, zrezygnowałbym z taksy, zostawiłbym po prostu atak na łucznictwo plus taktyka. I poszukałbym właśnie defa. I... No najbardziej defa mi tutaj potrzeba. Def, laczek z pomysłowością, a opcjonalnie oświecenie, żeby z książki też pokorzystać. Raczej rezygnujemy z tej taksy, najwyżej będę tego żałował. No i dobra. Oświecenie, nie teraz. Not yet, not yet. Nie każmy oponentowi czekać, zróbmy to trochę schludniej, szybko. Jest łucznictwo, bomba. No i taką bazą wirusów programu Avast możemy ruszyć dupkę w dalszym rozwoju. No dobra. Lepszy atak, lepsze destro, ale to oświecenie mi pcha do ryja. Ekspert atak to już trochę za dużo, dobra. Co z tego mogę dostać? Waka makafą. Weźmy, czemu nie? Jest defik, fenomenalnie. Lepsza loga, go. Unik. Nie, lepsza magia, potem z niej zejdziemy. Talentu nie chcę i tak nie będę miał tempa. Tempy to ja jestem, szałku nie. Potem się to poroluję. Znajdowanie drogi, czy... Chociaż nie, to szturm TPK mi otworzę, ja go nie chcę na razie. To na razie ekspert destro, dobra. Czym tu rolujemy? Na pewno jeden w dół tutaj i jeden w dół tutaj. Myk. No i jest drogoznajdźka znowu. No to weźmy na razie to. Przecież to się nie powtórzy. O, no popatrz. Powtórzyło się. To go w żywiołki pójdziemy. I zejdziemy z Ritualsa. Myk. O, światło. Ekspert loga, dobra. I go dalej, go dalej. Maksujemy te rzeczy. Obrona, myk. Ataku nie chcę maksować. To akurat mi się bardzo nie podoba. Taktyki nie ma. A bardzo by się przydała. Ekspert obrona, myk. Dobra, go to oświecenie. Aha, i do tego unik, niech będzie. 6, 1, 11. Nie mam taktyki, to mi się bardzo nie podoba. Ale dobra, ciul w to.
Gdyby nie ta wiedza, to byłoby naprawdę spoko, nie? <laughs> Build z gatunku nieźle nasrany. Jakby się jeszcze jeden level udało wcisnąć na ekspert w rasówce, a raczej mi się uda. Potrzebuję też 10 koła pod zamkiem mieć, to muszę mieć z tyłu głowy, że tego szukam. Dobra, pójdziemy z tym. Mieć 10 koła golda pod zamkiem w potrzebie i ułożyć z tego coś. Jakiegoś takiego solidnego cośka. Mogłem to w sumie wziąć. Ja to mogłem wziąć. To jest dużo za dużo many. Mogłem tam to wziąć. Lepszy def, lepsza siła czarów. Ja to mogłem, kurde bele, brać. No dobra, jestem debilem dętym. I teraz mnie to oczywiście będzie hitało, że mogłem to brać. Ale trudno. Dobra, w poszukiwaniu większej ilości stata. Będziemy mieli jeszcze zbroję, która zwiększy nam defa i wiedzę o 2 i da nam plus 1 do wszystkiego. No stat będzie wyglądał całkiem raśnie, nie ukrywam. Mamy jeszcze Skibidi Sigmastyczną logę, która dołoży nam plus 2 plus 2. Wyciągnę z tego level. Bez problemu wyciągam z tego level i będę miał ekspert rasuwę. Dobra, co my tutaj mamy, Gierko? Zaskocz mnie. Czy ja mam tarczę? Mam tarczę. Zbroję mam zajętą. Mam tutaj płaszcz ze skrzydeł smoka. Problem pojawia się w tym, że ja nie mam żadnego smoka. I potrzebuję 10 koła golda pod zamkiem, więc mógłbym wydać to i miałbym 8,5 koła golda na wywalenie na artefakt. Albo mógłbym też zrezygnować z jednostek. Naszyjnik dostanę też. Kuźwa, korcą mnie te skrzydła smoka, nie? Broni tarczy niestety mamy zajętą. Mogę też kupić tylko to. 1 SP, 1 moral. Nie, nie, naszyjnik ja dostanę. Dobra, kupmy to. Zainwestujmy i po prostu będziemy mieli mniej jednostek. Tak nie chcieliśmy żyć. Dobra, wywalamy to. Idziemy teraz przez portal. Jesteśmy 3,5 tysiąca golda, tak zwanie short. Ale da się z tym funkcjonować. Gnamy teraz tutaj, żeby przepierdzielić jedno i drugie. Jest ekspercka rasuwa.
I kompletujemy tak zwany zestaw żywiołów. Bum. Proszę bardzo. 17, 9, 21, 19. Całkiem ładnie. W buildzie trochę sobie nasrałem, bo powinienem tutaj mieć jeden w dół taktyka. I jakimś cudem mi +1 +1 tutaj zmieścić. I wtedy build muchas gracias. Nawet wywalić unik tu +1 +1. Są poprawki do buildu, ale jest git. Jest git. Nie będę dłużej się żalić. Pewien malarz to miał rację, papiery rację. Dobra. 7 zbója. Jedna, nie no, zdecydowanie 4 krowy, to jest większy HP bank. No i proszę bardzo. Jako tako stworzone. Cyk, myk, pyk, jako tako na odpierdol, ale jest. Ale jest. Bądźmy szczerzy, ale jest. No dobra. Dałoby się to zagrać lepiej, dałoby się to zagrać gorzej. Mogło być na pewno gorzej. Dobra, bierzemy tylko wózek. No i dobra. Eruina, poziom 17. Mamy 17 ataku, 9 obrony, 21 siły czarów, 19 wiedzy. Mamy zestaw run, dzięki czemu nasze widzenie żywiołów ma o 40% zwiększony swój efekt. A propos widzenia żywiołów oraz rasówki. No, build nie wygląda O Matulu, przepraszam najmocniej. Build nie wygląda ciekawie, ale mamy łucznictwo dla Matrony, mamy ekspercką obronę. O Matko Boska, przepraszam, ale mi się odbija. Entschuldigung, przepraszam was wszystkich najmocniej. Mamy atak z łucznictwem dla Matrony, logistyka podarty, klasa, oświecenie dla statów, klasa, ekspert obrona, żeby się przywrócić pierwsze 3 sekundy oraz unik. Tak wyszło, mamy go, więc mamy. No i nasze robocie to implozja tak naprawdę. Mogło być gorzej, mogło być lepiej. Good luck. Have fun dla przeciwnika i skipujemy turę. Entschuldigung, że mi się tak odbiło dwukrotnie w trakcie omówienia buildu. Naprawdę przepraszam. Okej. Magiczna ork. My beloved. Tutaj tak sobie oddała. <laughs> Oddawaj arty. <laughs> 9, 13. O, jaki magiczny! Zaczarowana orkę, o. Tam nieraz jakoś pędziłem noc. Zaczarowana orkę, o. No trochę wygląda, jakbym miał mu oddać artefakty. To prawda. I ja pidi, nie?
Okej, tak ten machen. Mamy ogień. Czy masz może wodę, centaurze? Nie, ty masz ziemię, skurczybyku. On się regnie, to będą puste obrażenia. No dobra, czekaj. Jak dobrze pamiętam, leczy się 94. Zbijąc 209... Wskrzesi się ta wiwerna, to będzie pusty dips. Już lepiej w centaura będzie podrapać mu. Topór Wolfstan, tak, tak! No dobra, status kropy. Ale kurde, teraz on ma inicjatywę. No proszę bardzo, taka wymiana. Minus 3. No dobra. Zabrał mi 4 SP. Nie boli mnie to aż tak. Ale jeżeli... Nie, to musi być gniew hordy. Niemożliwe, że to jest bitewne. Yep. Minus 8. O, jak boli! Dobra, on nie dobiega. Zmieńmy tu mu żywioł. Też go przy okazji zatrójmy. No raczej mu detonujemy te córy nieba. Zresztą na razie się nie zapowiada jak moje wielkie zwycięstwo. O, to też jest laska piekieł. No proszę. Przewaga inicjatywy gigantyczna na korzyść mojego rywala. Minus 3. Uuu. Minus 1, 4, 5, papryka. 4, 5 to całkiem dobre obrażenia są, tak nie ukrywam. Są znośne obrażenia, nawet bym powiedział. Problem się zaczyna, że ma na prostej dla centaura. Ale kogo to interesuje, jak ja teraz zmoraluję na jeden morala i go przeskoczę? No dobra, oszukałem was wszystkich, przepraszam najmocniej. Implozja, dobra. Implozja to damage od ziemi, czyli szukamy powietrza. Kto z was ma powietrze? Wszyscy jesteście George'em Floydem i się padusicie. Niedobrze, niedobrze. Przydałoby mu się pokasować te staki, nie? Ten, ten i ten by mu się przydało skasować. Dobra.
Trapka mnie nie zatrzyma. Mówiłem. I teraz zostawiliśmy mu skosa po matronie. Mamy tu prosto, -1 cycuś. Chociaż nie wiem, czy ja nie rzucam po prostu. Nie, on może to zrezystować. Go prosta. Boink. I abuzujemy dziaba. No na razie to nie wygląda ani trochę kolorowo. Trochę tempa na wygraną tu nie ma. Mimo że stat mam ładny, tutaj trochę tempa na zwycięstwo nie ma. Musiałbym faktycznie grać to balistę. Żeby miał dodatkowy target, na którym musiałby się skupić. Bo tak to sobie strzeli jeszcze z dwa razy po matronie, matrony już nie będzie. Zbój też się rozpadnie na jedno dotknięcie. Mimo że no damage w jego jednostkach jest katastrofalny. O, double hit. I kolejny moral, karamba. To po prostu nie wystoję. Gniewami samymi mnie pomorduje. Dunk nie jest wystarczająco tankowny, żeby to wystać. No, rozwalenie namiotu brzmi trochę jak plan, bo ile ich tu padnie? 3, 4? No, 3. Wózka, nie namiotu. No, jeszcze teraz uspokoimy Gobasa. No ale dobra, skos zastawiony. Niby to. No ta jaszczura trochę tankuje, nie? Powietrze. Nadal nigdzie nie widzę powietrza. Not cool, not cool. Dobra, jest na prostej dla matrony, to trzeba to wykorzystać. No i dobra, rębacz uspokojony. <laughs> Matrona zabita. <laughs> Matrona też mi uspokoił. Dobra, dalej wykorzystujemy dziaba jaszczurki. Uspokój go trochę. -2. Obstawiam, że ma amulet werbomancji, bo za dużo tego orasa tam stoi. Horrendalnie duże ilości go tam są. Boink, -3, ładnie.
No on może konsekwentnie grać do tyłu akurat. Bo tak niezbyt mam co z tym zrobić, bądźmy szczerzy. 6 speedek, cofnę tutaj, to i tak dobiegnie. Zdefuj dla mnie, mój bohaterze. O, nie mam jak hitnąć w dwa targety, szkoda. I abuzujemy dziaba dalej. O, ja cię gacie. No, mimo takiego statu nie jestem w stanie go powstrzymać jednak. Diff w inicjatywie to jest bardzo duży. Tak jak w poprzedniej grze. Tutaj będzie trzeba dwie gameski zdopostować jednocześnie. Najpierw orkiem w demona ja miałem gigantyczny diff w inicjatywie. A teraz on na mnie. Co jest trochę ironiczne, bo Dunk jest dosyć szybko frakcją. Ale skubany krzyczy. O tak jest, Gradzi Gaming. Już nie mam co kastować, więc go grady. Coś mu uspokoiłem? Nie.
Czy z taksą by to wyszło lepiej? No trochę wątpię. Na pewno bolty szamanki by w nią leciały wszystkie i strzały centaura. Czy to by wystarczyło? Za Chiny nie. Ta taksa by tu dostała one shota, opcjonalnie dałaby radę strzelić raz. Bo może te obrażenia faktycznie są wielkie od orka. Co nie zmienia faktu, że ma gigantyczną inicjatywę z tymi moralami. No i śmiga mu też bohater na pasku z tymi gniewami. Ale rym. Uuu. No dobra, trudno. Honorowa 1 do 1 na Dialego. Dla niektórych może to być, nie wiem, porażka, bo nie wygrali dwóch gier, a dla mnie to jest sukces, że wygrałem jedną. Jak już ktoś ma zabić tą hydrę, to będę to ja. No, przeżyła to. A, mam cię. Bez skosika. Dlaczego masz wyniszczające? Kuźwa, nie ma. A, na prawo było. Tą urgatką. Okej. Nie, to nie dostał takich złych artów. Znaczy, złych. Statystycznie były słabe, ale w efektach, czyli werbunek, minus ini, były git. No dobra. 1 do 1 na Dialego. Ja dziękuję wam za oglądanie. Dialemu dziękuję za gameski. I widzimy się kiedyś. Nara.